No wracając właśnie do Krzysztofa Stanowskiego, to ta liczba duża zebranych przez niego podpisów może niektórych dziwić, bo jeszcze niedawno Stanowski apelował w internecie o to, żeby tutaj mu dopomóc, żeby z nim te podpisy zbierać, bo system jest taki, że on doprawdy ich własnymi siłami uzbierać nie może. I rzeczywiście doczekał się pomocy, ale nie od dolnej za bardzo, tylko od innego kandydata. Sławomir Mentzen na wiecu, na którym Krzysztof Stanowski również występował na scenie, zachęcił ludzi, zachęcił swoich własnych wyborców, żeby wsparli Stanowskiego w tym zbieraniu podpisów. Powiedział, że, cytuję, jeśli uda nam się zebrać podpisy dla Stanowskiego, to zobaczycie go w debacie przedwyborczej w TVP, zobaczycie spoty Stanowskiego, gdzie lata na smoku i obiecuje wielkie rzeczy. Oczywiście no, Mentzenowi zależy, żeby Krzysztof Stanowski był w debacie telewizyjnej, no bo to jest +1 głos za, mam wrażenie, podobnymi postulatami, co te prezentowane przez Mentzena.